W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Uznajmy przed Bogiem, iż jesteśmy ludem grzesznym, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę. Panie, który zostałeś posłany, aby uzdrowić skruszonych w sercu, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Chryste, który przyszedłeś wzywać grzeszników, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Panie, który siedzisz po prawicy Ojca, aby się wstawiać za swoim ludem, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty nam zesłałeś Zbawiciela i uczyniłeś nas swoimi przybranymi dziećmi. Wejrzyj łaskawie na wierzących w Chrystusa i obdarz ich prawdziwą wolnością i wiecznym dziedzictwem. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Wysłuchajmy teraz czytań z Pisma. Czytanie z Dziejów Apostolskich. Gdy liczba uczniów wzrastała, zaczęli heleniści szemrać przeciwko Hebrajczykom, że przy codziennym rozdawaniu jałmużny zaniedbywano ich wdowy. Dwunastu, zwoławszy wszystkich uczniów, powiedziało: Nie jest rzeczą słuszną, abyśmy zaniedbywali Słowo Boże, a obsługiwali stoły. Upatrzcie zatem, bracia, siedmiu mężów spośród siebie, cieszących się dobrą sławą, pełnych ducha i mądrości. Im zlecimy to zadanie, my zaś oddamy się wyłącznie modlitwie i posłudze słowa. Spodobały się te słowa wszystkim zebranym i wybrali Szczepana, męża pełnego wiary i Ducha Świętego, oraz Filipa, Prochora, Nikanora, Tymona, Parmenasa i Mikołaja, prozelitę z Antiochii. Przedstawili ich apostołom, którzy modląc się nałożyli na nich ręce, a Słowo Boże szerzyło się. Wzrastała też bardzo liczba uczniów w Jerozolimie, a nawet bardzo wielu kapłanów przyjmowało wiarę. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Okaż swą łaskę ufającym Tobie. Sprawiedliwi radoście, radośnie wołajcie na cześć Pana, prawym przystoi pieśń chwały. Sławcie Pana na cytrze, grajcie Mu na harfie o dziesięciu strunach. Okaż, okaż swą łaskę ufającym Tobie. Bo słowo Pana jest prawde, prawe, a każde Jego dzieło godne zaufania. On miłuje prawo i sprawiedliwość, ziemia jest pełna Jego łaski. Okaż swą łaskę ufającym Tobie. Oczy Pana zwrócone na bogobojnych, na tych, którzy oczekują Jego łaski, aby ocalił ich życie od śmierci i ożywił ich w czasie głodu. Okaż swą łaskę ufającym Tobie. Czytanie z pierwszego listu świętego Piotra Apostoła. Najmilsi. Przybliżając się do Pana, który jest żywym kamieniem, odrzuconym wprawdzie przez ludzi, ale u Boga wybranym i drogocennym, wy również, niby żywe kamienie, jesteście budowani jako duchowa świątynia, aby stanowić święte kapłaństwo dla składania duchowych ofiar miłych Bogu przez Jezusa Chrystusa. To bowiem zawiera się w Piśmie. Oto kładę na Syjonie kamień węgielny, wybrany, drogocenny, a kto wierzy w niego, na pewno nie zostanie zawiedziony. Wam zatem, którzy wierzycie, cześć. Dla tych zaś, co nie wierzą, właśnie ten kamień, który, od, który odrzucili budowniczowie, stał się głowicą węgła i kamieniem obrazy i skałą potknięcia się. Ci nieposłuszni słowu upadają, do czego zresztą są przeznaczeni. Wy zaś jesteście wybranym plemieniem, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem Bogu na własność przeznaczonym, abyście ogłaszali chwalebne dzieło tego, który was wezwał z ciemności do przedziwnego swojego światła. Oto Słowo Boże, Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja, alleluja.
Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Alleluja, alleluja, alleluja. Wszechmogący Boże, oczyść serca i usta moje, abym godnie głosił Twoją świętą Ewangelię. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział do swoich uczniów: niech się nie trwoży serce wasze, wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce, a gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czyż nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeśli zaś nie wierzycie, przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. W domu Ojca mego wiele jest mieszkań. Gdyby było inaczej, to bym wam powiedział. Dzisiejsze czytania są bardzo ważne, szczególnie dla tych wszystkich z nas, którzy czują się odtrąceni bądź odrzuceni. Dzisiaj słuchamy bardzo uważnie i bardzo wyraźnie o tym, że Chrystus mówi nam, że dla każdego z nas jest miejsce w domu Ojca, a więc nikt z nas nie powinien czuć się odrzucony przez Boga bez względu na to, kim jest i jak żyje. Bóg jest miłością. Bóg jest miłosierdziem i wszechogarniającą dobrocią. Dlatego też, kiedy patrzymy na Jego dzieła, kiedy patrzymy na cały świat, musimy zrozumieć, że dla każdego z nas jest miejsce w Królestwie Bożym.
Ludzie, którzy odrzucają innych, którzy mówią, ty nie jesteś od Boga, ty nie jesteś godny, grzeszą. Grzeszą, ponieważ sam Chrystus powiedział nam, w domu Ojca mego wiele jest mieszkań. Ale to nie wszystko. Apostoł Paweł mówi dzisiaj wyraźnie, że to właśnie w nas jest święte kapłaństwo. Apostoł Piotr powtarza, jesteście narodem wybranym, jesteście królewskim kapłaństwem. Czy mówi to tylko i wyłącznie do Hebrajczyków? Nie. To jest właśnie cały e, widz tej, tego fragmentu Nowego Testamentu, Dziejów Apostolskich. To nie jest skierowane do Żydów. To nie jest skierowane tylko do narodu, który mienił się być narodem wybranym. To jest skierowane do wszystkich uczniów Chrystusa. Do wszystkich, którzy uwierzyli w to, że Jezus Chrystus jest Mesjaszem, Synem Bożym i Zbawicielem świata. A więc jeżeli powszechne kapłaństwo jest przynależne wszystkim, którzy wierzą w Boga, zatem wszyscy są sobie równi, tak? Ponieważ Chrystus powiedział do swoich apostołów bardzo wyraźnie, że jeżeli ktokolwiek z was chce być pierwszym spośród innych, powinien być jak najmniejszym, tak? Powinien być sługą sług. Zatem każdy z nas jest równy. Równy w miłości Bożej i równy w miłości wzajemnej. Zatem to, czego nas uczy Chrystus, to miłość wzajemna. Dlatego też musimy pamiętać o tym, że nie wolno nam się wzajemnie potępiać, nie wolno nam się wzajemnie odrzucać, nie wolno nam się wzajemnie oceniać, gdyż wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi. Dzieci Boże, a więc dzieci przynależne, ukochane, umiłowane przez tego, który nas stworzył. Za niedługi czas będziemy obchodzić Międzynarodowy Dzień mm, Walki z homofobią, transfobią i bifobią. To jest taki dzień, w którym szczególnie mocno mówimy o tym, że są tacy ludzie, których odrzucamy ze względu na to, że są inni od nas. I to jest ten dzień, kiedy my wszyscy powinniśmy się tego wstydzić. A tak naprawdę powinniśmy się tego wstydzić codziennie. Jeżeli rzucamy kamieniem, czy to słowa, czy to gestu, czy to czynu wobec kto, kogokolwiek, jakiejkolwiek żywej istoty, to grzeszymy. I nie ma dla takiego grzechu usprawiedliwienia, ponieważ jeżeli robimy to w imię Boga, to grzeszymy powtórnie, a nawet wielokrotnie, ponieważ Bóg nie odrzuca nikogo. A już na pewno żaden i żadna z nas nie jest predestynowany, czy też uprawniony do tego, żeby komukolwiek powiedzieć, ty jesteś, a ty nie jesteś od Boga. Bo wszyscy jesteśmy od Boga.
Kilka dni temu mój diakon e, oraz ja otrzymaliśmy pisma z prokuratury o tym, że rusza nasze postępowanie, tak, że, że to, co od roku e, nas męczy, e, jest już gotowe, że nasza sprawa jest do wglądu, w sensie dokumenty są do wglądu i my prawdopodobnie będziemy, będziemy stawać przed sądem. To jest ten moment szczególny, kiedy ja sobie patrzę w głąb samego siebie i myślę: Panie Boże, powołałeś mnie do ciężkiej służby. Ale to prawda. To nie jest służba łatwa, ale z drugiej strony myślę sobie, to właśnie przez tą służbę ja się umacniam i ubogacam, ponieważ ta służba, to odrzucenie nauczyło mnie, że Bóg jest miłością i że każdy ma prawo żyć według własnego mniemania, pod warunkiem, że żyje zgodnie z miłością. Bóg kocha każdego. Bóg każdemu chce dobrze i dla każdego chce przygotować mieszkanie. W domu Ojca mego wiele jest mieszkań. Gdyby było inaczej, to bym wam powiedział. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie, mówi Chrystus. I z tymi słowami dzisiaj chcę was zostawić. Amen. Pouczeni przez Chrystusa wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany. I zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba. Siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.
Przez Jezusa Chrystusa, który swoją śmiercią i zmartwychwstaniem wysłużył nam zbawienie i dla wszystkich ludzi chce być drogą, prawdą i życiem, wznośmy do Boga nasze pokorne modlitwy. Módlmy się za Kościół Święty, aby głosił zbawienie światu i prowadził wszystkich ludzi do Boga. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za sprawujących rządy w dzisiejszym świecie, aby Pan wspierał ich swoją łaską w szukaniu dróg pokojowego współistnienia. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za naród polski, aby uwolnił się od dyktatury i aby w końcu zapanowała tutaj prawdziwa prawda i prawdziwa sprawiedliwość. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za rodziców i wychowawców, aby młodym ukazywali właściwe drogi życia i prowadzili ich do Chrystusa. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za pracowników komunikacji, wszystkich kierowców, wszystkich pracowników służb dzisiejszych, aby mądrze korzystali z własnej pracy i sumiennie służyli bliźnim pomocą. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za nas wszystkich, abyśmy napełnieni pokojem Chrystusa nieśli go do swoich domów i środowisk pracy. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Boże, który w Jezusie Chrystusie Twoim Synu ukazałeś miłość światu, wysłuchaj modlitw Twojego Kościoła i spraw, aby wszystkim ludziom mógł głosić Twoje zbawienie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Przez to misterium wody i wina daj nam, Panie Boże, udział w bóstwie Chrystusa, który przyjął nasze człowieczeństwo. Błogosławiony jesteś, Panie Boże, Szef Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Przyjmij nas, Panie, stojących przed Tobą, w duchu pokory i sercem skruszonym. Niech nasza ofiara tak się dzisiaj dokona przed Tobą, Panie Boże, aby się Tobie podobała. Obmyj mnie, Panie, z mojej winy, oczyść mnie z grzechu mojego.
Módlmy się, aby Bóg Ojciec Wszechmogący przyjął ofiarę Kościoła na swoją chwałę i dla zbawienia całego świata. Boże, Ty przez cudowną przemianę darów dokonującą się w tej ofierze czynisz nas uczestnikami swojej boskiej natury. Spraw, abyśmy poznawszy Twoją prawdę, dostosowali do niej nasze życie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z wami. W górę serca wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę. Godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym czasie uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. Przez ofiarę swojego ciała na krzyżu dopełnił On ofiary Starego Przymierza i oddając się za nasze zbawienie, sam się stał kapłanem, ołtarzem i barankiem ofiarnym. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Ojcze nieskończenie dobry, pokornie Cię błagamy przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, abyś przyjął i pobłogosławił te święte dary ofiarne. Składamy je Tobie przede wszystkim za Twój święty Kościół powszechny, razem z Twymi sługami, biskupami świata, mną, Twym niegodnym sługą oraz wszystkimi, którzy wiernie strzegą wiary katolickiej i apostolskiej. Obdarz swój Kościół pokojem i jednością, otaczaj opieką i rządź nim na całej ziemi. Pamiętaj, Boże, o swoich sługach i służebnicach, którzy dzisiaj walczą z dyktaturą, i o wszystkich tu zgromadzonych, których wiara i oddanie są Ci znane. Za nich składamy Tobie tę ofiarę uwielbienia, także oni ją składają i wznoszą swoje modlitwy ku Tobie, Bogu wiecznemu, żywemu i prawdziwemu, za siebie oraz za wszystkich swoich bliskich, aby dostąpić odkupienia dusz swoich i osiągnąć zbawienie. Zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. I z czcią wspominamy najpierw pełną chwały Maryję, zawsze dziewicę, Matkę Boga i naszego Pana Jezusa Chrystusa, a także świętego Józefa, oblubieńca Najświętszej Dziewicy, oraz Twoich świętych apostołów i męczenników, Piotra i Pawła, Andrzeja, Jakuba, Jana Tomasza, Jakuba, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Szymona i Tadeusza, Linusa, Kleta, Klemensa, Sykstusa, Korneliusza, Cypriana, Wawrzyńca, Chryzogona, Jana i Pawła, Kosmy i Damiana i wszystkich Twoich świętych. Przez ich zasługi i modlitwy otaczaj nas we wszystkim swoją przemożną opieką przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Boże, przyjmij łaskawie tę ofiarę w nas sług Twoich i całego ludu Twego. Napełnij nasze życie swoim pokojem, zachowaj nas od wiecznego potępienia i dołącz do grona swoich wybranych. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen. Prosimy Cię, Boże, uświęć tę ofiarę pełnią swojego błogosławieństwa, mocą Twojego Ducha uczyń ją doskonałą i miłą sobie, aby się stała dla nas ciałem i krwią Twojego umiłowanego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to w dzień przed męką wziął chleb w swoje święte i czcigodne ręce, podniósł oczy ku niebu, do Ciebie, Boga swojego Ojca Wszechmogącego, i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął ten przesławny kielich w swoje święte i czcigodne ręce i ponownie dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Wielka jest tajemnica naszej wiary. Ile razy ten chleb spożywamy i pijemy z tego kielicha, głosimy śmierć Twoją, Panie, oczekując Twego przyjścia w chwale. Boże Ojcze, my Twoi słudzy oraz lud Twój święty, wspominając błogosławioną mękę, zmartwychwstanie oraz chwalebne w niebo wstąpienie Twojego Syna, a naszego Pana Jezusa Chrystusa, składamy Twojemu najwyższemu majestatowi z otrzymanych od Ciebie darów ofiarę czystą, świętą i doskonałą, chleb święty życia wiecznego i kielich wiekuistego zbawienia. Racz wejrzeć na nie z miłością, łaskawie przyjąć, podobnie jak przyjąłeś dary swojego sługi sprawiedliwego Abla i ofiarę naszego patriarchy Abrahama oraz tę ofiarę, którą Ci złożył najwyższy Twój kapłan Melchizedek, jako zapowiedź ofiary doskonałej. Pokornie Cię błagamy, Wszechmogący Boże, niech Twój święty anioł zaniesie tę ofiarę na ołtarz w niebie, przed oblicze boskiego majestatu Twego, abyśmy przyjmując z tego ołtarza najświętsze ciało i krew Twojego Syna, otrzymali obfite błogosławieństwo i łaskę przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pamiętaj, Boże, o swoich sługach i służebnicach, ofiarach pandemii, którzy przed nami odeszli ze znakiem wiary i śpią w pokoju. Błagamy Cię, daj tym zmarłym oraz wszystkim spoczywającym w Chrystusie udział w Twojej radości, światłości i pokoju przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Również nam, Twoim grzesznym sługom, ufającym w Twoje wielkie miłosierdzie, Daj udział we wspólnocie z Twoimi świętymi apostołami i męczennikami, Janem Chrzcicielem, Szczepanem, Maciejem, Barnabą, Ignacym, Aleksandrem, Marcelinem, Piotrem, Felicytą, Perpetuą, Agatą, Łucją, Agnieszką, Cecylią, Anastazją i wszystkimi Twoimi świętymi. Prosimy Cię, dopuść nas do ich grona nie z powodu naszych zasług, lecz dzięki Twojemu przebaczeniu. Przez Chrystusa naszego Pana, przez którego, Boże, wszystkie te dobra ustawicznie stwarzasz, uświęcasz, ożywiasz, błogosławisz i nam ich udzielasz. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego też ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami: pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, której żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój wam. Ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, które łączymy i będziemy przyjmować, niech nam pomogą osiągnąć życie wieczne. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, Ty z woli Ojca za współdziałaniem Ducha Świętego przez swoją śmierć dałeś życie światu. Wybaw mnie przez najświętsze ciało i krew Twoją od wszelkich nieprawości moich i od wszelkiego zła. Spraw tak, żebym zawsze zachował Twoje przykazania, nie dozwól mi nigdy odłączyć się od Ciebie.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Ciało i krew Chrystusa niechaj was strzeże na życie wieczne. Ciało Chrystusa niechaj mnie strzeże na życie wieczne. Krew Chrystusa niechaj mnie strzeże na życie wieczne. Panie, daj nam czystym sercem przyjąć to, co złożyliśmy ustami, aby dar otrzymany w czystności stał się dla nas lekarstwem na życie wieczne. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, przybądź z pomocą Twojemu ludowi, którego nakarmiłeś Najświętszym Sakramentem. Spraw, aby porzucił dawne nałogi i prowadził nowe życie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z wami. Przyjmijcie proszę błogosławieństwo Boże. Niech imię Pańskie będzie błogosławione, teraz i na wieki. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech was wszystkich błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Zostańmy w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.